Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na custom tego oto właśnie laptopa Asus VivoBook, który ostatnio był do zgarnięcia w konkursie organizowanym przez Asus i Filmweb i tam mogliście zgarnąć właśnie albo Asusa TUF Gaming, albo Asusa VivoBook razem z moim customem. Szykuję sprzęt i za chwilę dowiecie się, jaki na nim pojawi się motyw. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale w kolejnym customie. Tak właśnie prezentuje się jeszcze nieskastomowany laptop, a ja postaram się w tym odcinku jeszcze jego wygląd podrasować. Jestem mega zadowolony, ponieważ zgłoszeń było naprawdę dużo, Wasze odpowiedzi na pytania były bardzo interesujące, ciekawe, kreatywne. Ciężko było naprawdę wybrać zwycięzców, ale razem z Asusem i z Filmweb dokonaliśmy wyboru. Asus VivoBook trafia do pani Barbary, która zażyczyła sobie, aby custom był w motywie mitologii nordyckiej. Jesion, Yggdrasil, wilki, kruki, runy, topory bojowe, smoki, rogi pełne miodu, cały ten kram. Dlatego teraz to, co tutaj widzicie, to jest etap projektowania. Ja zastanawiałem się troszeczkę nad smokiem, nad wilkiem. To są takie dosyć fajne postacie, które lubię rysować, ale ostatecznie wybór padł na wilka. Dodatkowo zostanie wrzucony jesion, kruki i runy. Poznaliście już motyw graficzny, teraz przejdę do mniej przyjemnej rzeczy, czyli do szlifowania papierem ściernym nowego laptopa. Niektórzy zapytają, po co szlifować, po co podkład, skoro laptop i tak jest biały. Muszę mieć pewność, że z grafiką nic się nie stanie, dlatego użyję podkładu, tak żeby technologicznie wszystko się zgadzało i na końcu pokryję to wszystko lakierem. Laptop do malowania jest już gotowy. Nie zmienił zbytnio swojego wyglądu, ponieważ był biały i jest biały, ale podkład, tak jak mówiłem, jest bardzo ważny. Teraz czas, aby położyć farbę. Główny kolor, który będzie pokrywał całość laptopa i dopiero na niego położę właściwą grafikę. Do tego wykorzystam farby akrylowe, ale kolor będę musiał stworzyć sam. A taki właśnie odcień muszę uzyskać na całym laptopie. Dopiero później na to poleci właściwa grafika. Powiem Wam, że jestem z siebie dumny. Niezbytnio wychodzi mi mieszanie kolorów, ale tutaj, zobaczcie, wyszedł taki, no powiedziałbym, że prawie wyciągnięty z monitora. Nie mogę zostawić takich mazów po pędzelku, dlatego po nałożeniu farby wszystko poprawię gąbeczką. Często używam, ale bardzo fajny efekt.
Mamy kolor, teraz czas na szkic. Wilk gotowy, tutaj po bokach mamy już delikatne runa, ale wydrukowałem na razie tylko samego wilka, żeby umieścić go na środku, bo drzewo, które będzie za nim, będę już malował ręcznie na laptopie, bo będzie mi po prostu wygodniej. Metoda kalki klasyczna, jak zawsze u mnie, miękki ołówek i jazda. Szybka kontrola szkicu i lecimy dalej. A Wy oczywiście, jeżeli odcinek Wam się spodoba, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Zostawcie łapkę w górę, a w komentarzach czekam na Wasze propozycje kolejnych customów. Wstępnie wilk jest już na swoim miejscu, teraz przejdę do naszkicowania drzewa. Z mitologii nordyckiej będzie to drzewo Yggdrasil. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam to słowo. Troszeczkę zapoznałem się właśnie z mitologią nordycką przy tym projekcie. Na tym drzewie powstanie 9 kruków, które będą symbolizowały 9 światów i pod spodem, pod drzewem jeszcze umieszczę runa. Szkicujemy drzewo. Pokażę Wam też fajny patent na zachowanie symetrii, bo chcę, żeby te drzewo po jednej stronie było takie same jak po drugiej. Więc najpierw wszystko pomaluję tak jakby jedną stronę, zrobię zdjęcie, wrzucę na kompa, odwrócę, wydrukuję i narzucę na drugą stronę. Dzięki temu będę miał po jednej, po drugiej stronie takie same drzewo i myślę, że powinno to wyglądać całkiem spoko. Jak widzicie, wilk powoli nabiera przestrzeni, dodałem cienie, teraz przejdę do świateł. A tak jak mówiłem wcześniej, zrobiłem odbicie lustrzane gałęzi, które namalowałem wcześniej. I teraz łatwiej będzie mi zrobić drugą stronę taką samą.
When you give me shockwaves.
Teraz, moi drodzy, czas, aby na projekt trafiły runa. Mają one swoje indywidualne znaczenie.
Myślę, że wyszło całkiem spoko. Chciałem, żeby właśnie były takie typowe pociągnięcia pędzla, żeby te runa nie były takie nadrukowane, ale bardziej właśnie namalowane, delikatne zacieki i trochę kropelek jasności. Powoli zbliżam się do końca, wrzucam kruki, poprawki, lakier i prezentacja. Moi drodzy, custom skończony, dlatego zapraszam Was teraz na oficjalną prezentację. I tak, moi drodzy, prezentuje się Asus VivoBook S14 w motywie mitologii nordyckiej. Kolorystyka, jaką użyłem, to delikatny morski kolor, który pokrył całą powierzchnię laptopa. Dodatkowo głównym motywem przewodnim jest wilk. Dookoła niego umieściłem 9 kruków, które mają symbolizować 9 światów. Z tyłu w tle umieściłem drzewo Yggdrasil, a poniżej po jednej i po drugiej stronie wstawiłem runa. Mam nadzieję, że ten całkowicie nowy klimat przypadnie Wam do gustu. Do opisu także wrzucam Wam link do pełnej specyfikacji Asusa VivoBook i link do oficjalnego sklepu, gdzie takiego Asusa możecie zakupić. Wbijajcie też do Asusa na Facebooka i Instagrama, obserwujcie, bo takich akcji może być więcej. Pamiętajcie, za tydzień będzie kolejny custom laptopa, tym razem będzie to TUF Gaming w całkowicie innym klimacie. Ten laptop również trafi do zwycięzcy konkursu, a w opisie wrzucam Wam link do oficjalnych wyników. Sprawdźcie mój ostatni odcinek. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć!